Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w Czeladzi. Jesteśmy w miejscu wyjątkowym, nie tylko ze względu na to, że jest to jedno z najstarszych miast w Polsce, ale również ze względu na to, że jesteśmy w miejscu ikonicznym dla historii przemysłu w województwie śląskim i w Zagłębiu. Jesteśmy w miejscu, gdzie przez ponad 100 lat funkcjonowała kopalnia Saturn, a w tej chwili dzięki godnym podziwu staraniom samorządu mamy tak wspaniały obiekt, który wpisał się na mapę obiektów konferencyjnych województwa śląskiego.
Potrafiliśmy je scalić, stworzyć, tak jak już mówiłem tu na wstępie, przy otwarciu pierwszą chyba tutaj w regionie taką naszą mini strefę ekonomiczną, nazwaliśmy ją Wschodnią Strefą Ekonomiczną i powstał tutaj wspomniany przez pana redaktora pierwszy obiekt wielkopowierzchniowy, pierwsza galeria, galeria M1. Pamiętam ten sławetny przetarg, który rozpoczął się od 10 milionów, a zakończył na 46 milionach złotych. To był chyba prawie blisko cały budżet naszego miasta, więc ogromny sukces. No i poszliśmy za ciosem, stworzyliśmy tą wschodnią strefę, w której ulokowało się już dużo centrów logistycznych i udało nam się odbudować gospodarkę naszego miasta.